Ujęcie jak u nastolatki, no nie, tylko plaży brakuje. Witajcie, z tej strony Sebastian. Jestem w tej chwili na lotnisku Chopina w Warszawie i będę leciał za chwilkę do... Nie wiem, jak się to czyta, bo francuskiego nie znam. Dlatego pokażę wam nazwę tej miejscowości. Tak jak mówię, nie odważę się tego przeczytać, bo nie mam zielonego pojęcia, <laughs> jak się to czyta. Niestety lecę Wizz Airem, wiecie, że nie przepadam za takimi liniami lotniczymi. Właśnie, no i to jest powód. Słuchajcie, powód jest taki, że teraz wyląduję na jakimś zadupiu na południe od Brukseli, gdzie będę musiał wziąć pociąg. Tak, wezmę pociąg, tym pociągiem pojadę do Brukseli, następnie przesiadka i do innego miasta będę musiał drugim pociągiem jechać. Nie ma co narzekać, nie jest źle, bo plan był, słuchajcie, taki, że właśnie tam nad Brukselą, nie pamiętam, jak się ta miejscowość nazywa, dopiero potem sobie sprawdzę, tam wsiadam na statek i miałem płynąć ze statkiem do Danii i w czasie rejsu zrobić serwis. Tymczasem okazuje się, że statek troszkę dłużej, bo jakieś 2 dni zostanie w tej Brukseli, czy tam w Belgii zostanie, więc prawdopodobnie nie będzie potrzeby, żebym z tym statkiem płynął. Czyli postaram się zrobić wszystko na miejscu jak najszybciej i opuścić statek, zanim wypłyną w kierunku Danii. No, taki jest plan. Co ciekawego się tutaj wydarzyło? Słuchajcie, pierwszy raz w życiu jechałem BlaBlaCarem. Chodzi o to, że właśnie został zorganizowany dla mnie lot z Warszawy o 12:30. Za nic nie pasowały mi żadne połączenia pociągami do Warszawy, żeby zdążyć na czas. Jedyne połączenie to za 21 w nocy i bym no zwyczajnie spędziłbym 12 godzin w podróży do Warszawy. To byłoby niedorzeczne. Więc, a potem sprawdziłem, jest coś takiego właśnie jak ten cały BlaBlaCar. Byłem zadowolony, w sensie jestem zadowolony, wszystko poszło tak jak trzeba i tym czymś przyjechałem tutaj właśnie. I dlaczego zapytacie, dlaczego nie pojechałem własnym samochodem? Bo prawdopodobnie nie jeden z was teraz myśli, a dlaczego samochodem nie pojechałeś? Głównie dlatego, że nie wiem, czy wrócę na lotnisko w Warszawie. Czyli jeżeli wylatuję z Warszawy i zostawię tutaj na lotnisku samochód, a wracając wyląduję w Krakowie, no to pozamiatane, tak? Bo będę musiał specjalnie do Warszawy się po samochód wybrać. No i to się czasami zdarzają takie sytuacje, dlatego unikam tego. No ostatnio tak miałem, zostawiłem samochód w Katowicach, w Pyrzowicach na lotnisku, a wracając wylądowałem w Balicach w Krakowie i musiałem wziąć właśnie taksówkę z Krakowa do Pyrzowic, żeby samochód odebrać. Dlatego jak tylko mogę takie sytuacje uniknąć, to unikam. A co się ciekawego na lotnisku wydarzyło? Chodzi o to, że teraz te sytuacje odnośnie wymagań, obostrzeń się zmieniają z dnia na dzień. I jeżeli lecicie do Belgii, to uwaga, do Belgii trzeba nie tylko mieć, albo trzeba mieć test na koronawirusa zrobiony, albo trzeba mieć świadectwo szczepienia, Ja mam akurat nieszczęsne szczepienie. Mówię nieszczęsne, dlatego że bardzo, bardzo mocno je odchorowałem. Nie mogę mówić, że nie polecam, bo mi zaraz zbanują konto na YouTubie, ale bardzo mocno odchorowałem i też nie mogę powiedzieć, że żałuję, że je zrobiłem, bo dzięki temu nie muszę tych cholernych testów robić, no nie? Ale oprócz tego, że ten test pokazałem, znaczy przepraszam, oprócz tego, że pokazałem właśnie szczepienie, to jeszcze formularz musiałem wypełnić i ten formularz wypełnia się, no praktycznie każdy musi je wypełnić. Jeżeli lecicie samolotem, albo płyniecie statkiem, pociągiem, autobusem i tak dalej, to musicie wypełnić ten formularz. I w tym formularzu jest haczyk. Haczyk polega na tym, że ja tam musiałem wpisać adres, pod którym tam będę zamieszkiwał. A jeżeli nie jadę tam mieszkać, tylko hotel czy coś, no to adres hotelu. A ja ani hotel, ani <laughs> zamieszkanie, ani znajomy, tylko na statek. No i trzeba wpisać kod pocztowy, gdzie będziecie, adres, ulicę i tak dalej. Ja wpisałem nazwę statku i potem tylko jakieś wpisałem coś, żeby ten formularz mnie dalej przepuścił. Najgorsze jest to, że na końcu człowiek musi zaznaczać, że potwierdza, że to wszystko jest zgodne z prawdą. No i czy oni zdają sobie sprawę z tego, że te formularze nie są takie, nie są perfekcyjne i są osoby, których sytuacja sprawia, że jednak nie są w stanie wypełnić tego formularza tak, jak on jest przewidziany, bo on jest sztywny i tak jak mówię, nie da się wpisać rzeczy, które są prawdziwe, tylko trzeba wpisać takie, które oni tam zatwierdzili, prawda? No, żeby formularz nas przepuścił. Tak czy inaczej, no nie, że nie mogę powiedzieć, że skłamałem, bo napisałem nazwę statku, ale jakiś tam kod pocztowy musiałem wpisać czy coś, no to musiałem tam wpisać cokolwiek, prawda, żeby mnie przepuściło dalej. Potem powiedział, ale byłem na tyle uczciwy, bo zaraz się znajdzie ktoś życzliwy, o, Sebastian nakłamał w formularzu, trzeba go aresztować. Powiedziałem o tym obsłudze tutaj na lotnisku, tam z tego Wizza Aira, powiedzieli, że no trzeba tak zostawić, jak się nie da, to się nie da. Swoją drogą to zazwyczaj są wyjątki i załoga statków pływających, czy tam latających, chyba ogólnie właśnie tacy ludzie jak ja, inżynierowie, czy tam inżynierowie technicy, którzy jadą na statki, są wyłączeni zazwyczaj z jakichś właśnie kwarantan i tak dalej. Tymczasem tutaj takiej możliwości nie było. A powinno być na przykład, że należę do wyjątków i nie muszę tego wypełniać. O, dobra, nagadałem się, więc teraz są teraz w podróży. Ciekawe jestem, jak będzie wyglądała podróż pociągami tutaj po Belgii. Na pewno to nagram. No, trzymajcie się, pozdrawiam, hej. I jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem. Nagrywałem wczoraj takiego vloga na próbę i tam w tym vlogu powiedziałem, że właśnie, że Obajtek założył sobie jakąś firmę budowlaną, a w komentarzach napisaliście mi, że ktoś to sprostował i że to jest zbieżność nazwisk. Więc jeżeli to jest zbieżność nazwisk, to przepraszam za wprowadzenie w błąd. Za jakiś czas się może okazać, że to nie była zbieżność nazwisk, albo że to jednak ta sama rodzina, tylko chodziło, no nie wiadomo, co się okaże, ale w każdym razie zostałem poinformowany i przepraszam za wprowadzenie ewentualne w błąd, jeżeli to nie jest ten sam Obajtek, który tam rządzi w Orlenach, ten Daniel, tak? Jeżeli to nie on zakładał tą firmę budowlaną, jeżeli ogólnie Obajtek nie będzie w żaden sposób zarabiał na budowie tego muru wzdłuż granicy z Białorusią.
Co jeszcze chciałem powiedzieć, wielu z Was napisało mi, że nie chcą na tym kanale właśnie takich komentarzy politycznych, ale to powiem Wam to samo, co powiedziałem kiedyś, to już wiele, wiele lat temu. Pamiętajcie, jak się pojawia Wam jakiś film, ja nigdy w tych filmach nie stosuję clickbaitów, prawda? Czyli od razu w tytule wiecie, czego ten odcinek dotyczy. No jeżeli nie chcecie oglądać jakiegoś vlogu, to go nie włączacie. Vloga. Jeżeli nie chcecie komentarza politycznego, nie włączacie. Jak nie chcecie czegoś o kotach, nie włączacie. No bo to chociaż tyle mogę zrobić, że no nie stosuję żadnych clickbaitów, prawda? A naprawdę, no nie odbierajcie mi tej przyjemności, chciałem się na jakieś tematy wypowiedzieć, bo ja nigdy nie wiem, wiadomo, człowiek nie wie, jak długo pożyje, co przyniesie jutro, a może, nie wiem, coś się stanie, będę miał wypadek, nie będę już mógł mówić, nie będę widział, nie będę już nagrywał, różnie się zdarza, więc póki jeszcze mogę, to chciałbym z tego skorzystać i prosiłbym, żebyście tej przyjemności mi nie odbierali, żebyście właśnie, bo to taki mały szantaż był, że mnie ktoś przestanie mnie subskrybować, jeżeli będę wrzucał filmy, które właśnie dotyczą czegoś innego niż vlogi, no nie? No przykro mi się trochę zrobiło, ale no będę to robił, tak mówię, dla was jest łatwiej jakiegoś filmu nie obejrzeć, aniżeli dla mnie zakładać jakiś kolejny kanał, żeby takie materiały nagrywać, ok? Mowa stoi? No. <laughs> Dobra. Hejka. No hej wam, wylądowałem na tym małym, śmiesznym lotnisku, którego nazwę nie wymówię. No i co, teraz czekam na bagaż, a jak tylko ten bagaż odbiorę, to będę szukał tutaj, <laughs> gdzie jest dworzec kolejowy i żeby się dostać tam dalej. <laughs> Więc na razie nic ciekawego się tutaj nie dzieje. W czasie całego lotu tak naprawdę grałem sobie w szachy, grałem sobie w sudoku, posłuchałem troszkę muzyki. O cholera! Ale zobaczyłem właśnie reklamę. Idźmy z duchem, idźmy z postępem. Muszę wam tą reklamę pokazać, bo takie coś niebawem przyjdzie też do Polski. Znaczy ja nie będę mówił, że to jest dobre, czy to jest złe. Zostawię to wam do komentarza, jako komentarz, ok? Znaczy momencik, zrobię zaraz ujęcie. Nie chcę tej pani nagrywać, bo się wścieknie, ale dobra, uwaga. Patrzcie, jaka zajebista reklama. Muszą być teraz obowiązkowo lesbijki. Nie ma lesbijek, nie ma reklamy. A zobaczcie, czy to są w ogóle mężczyźni? Bo ja tak naprawdę nie wiem za bardzo, czy to są mężczyźni, czy nie. Co to jest? No bo ciężko mi powiedzieć, czy to jest mężczyzna, czy to jest jakiś... Cholera wie, co to są za ludzie w ogóle. Jak to wygląda. Oczywiście moda jest kwestią umowną. Nie można kogoś karcić, nie wiem, karcić za to, że się ubiera inaczej, ale no <laughs> nie dajmy się oszukać. Odnoszę wrażenie, że chcą z mężczyzn zrobić takich właśnie, nie wiem jak to nazwać, takich maminsynków, takich lalusiów. Po reklamach ostatnio widać właśnie, że no takie, dokładnie takie coś jak to. Ja nie potrafię tego nawet słowami wyrazić, jakie mam odczucia, bo to nawet nie jest obrzydzenie, to jest takie zażenowanie.
Że bo mężczyzna, który powinien być taką ostoją rodziny, takim fundamentem, który powinien sprawiać, że dziecko, że kobieta czują się bezpiecznie, tak? Bo w końcu jest mężczyzną, czyli jest silniejszy, reprezentuje tą silniejszą, a brzydszą płeć, tak? I powinien właśnie sprawiać wrażenie, albo być taką właśnie ostoją. To robią z niego jakiegoś takiego, kuźwa, nie wiem, no co to jest w ogóle? <laughs> Ech. No w każdym razie czuję się zażenowany, jak coś takiego widzę. Aż. Shame on you, <laughs> Belgia, shame on you. No hej, hej, jestem już na zewnątrz. Nie wiem, gdzie tutaj jest stacja kolejowa, pewnie gdzieś tutaj w pobliżu, tak podejrzewam. Ale tu jakieś remonty trwają, prace ogromne i nie będę szukał tego pociągu, bo tam widziałem, że tymi pociągami to jakaś masakra, dlatego że autobusem można pojechać i to bezpośrednio. Więc kupiłem sobie za 21 euro kupiłem sobie bilet bezpośrednio właśnie do Gent, nazwijmy to, bo teraz do Gent będę się przesiadał. Tak się to pisze przez GH, Gent, Gent, Gent. <laughs> No i autobus powinien być za godzinę i z tego, co tutaj widzę, to około 18:30 powinienem być na miejscu, więc pewnie około 20 z hakiem będę na statku. Więc wszystko się dobrze układa. Zrobiłem sobie w razie czego zakupy i testuję taką walizkę. Ona jest dużo lżejsza niż ta, którą używam z Pelicase'a i jest pojemniejsza. I tak naprawdę naładowałem tutaj rzeczy jak cholera i <laughs> dopiero i 16 kilo waży, bo jak leciałem Wizz Airem, to limit 20 kg, a mój standardowy zestaw waży 23, więc musiałem do czegoś innego zapakować. Nakupowałem sobie dziwnych rzeczy, a najdziwniejsze jest to, słuchajcie, uwaga, pyk, lejsy o smaku KFC. Kiedy w Polsce? Ja się pytam, kiedy to będzie w Polsce? Jak mam zamówić kontener? Nieważna dieta, nic nie ma znaczenia, jak są lejsy o smaku, znaczy lejsy, ogólnie jak są chipsy o smaku KFC, no to musi być warte wszystkiego. <laughs> A, żartuję. Pogoda jak widać, widzę, że kamera pokazuje to w bardzo ciemnych barwach, aż tak tragicznie nie jest, jak to kamera pokazuje, jest w miarę okej. Też nie jest zbyt zimno, jest w porządku, tak więc się za chwilkę gdzieś rozsiądę, nie wiem gdzie, bo tu żadnych ławek nie ma, oprócz tej jednej zajętej. No i jedyny minus tej walizki to, że na niej usiąść nie można. Dobra, to nic, trzymajcie kciuki, żebym dotarł tam cały, szczęśliwy, zdrowy i tak dalej. <laughs> No hejka. No hej, dojechałem autobusem do tej miejscowości Get, ale <laughs> teraz nie mogę kierowcy, kurczę, znowu znaleźć. Ale chciałem wam pokazać parking dla roweru, który tutaj jest. Nie wiem, czy to jest tylko dworzec autobusowy, czy jakiś kolejowy jeszcze, ale uwaga. Zobaczcie to. Normalnie masakra, ile rowerów. <laughs> Dobra, nic, idę szukać tego kierowcy, bo kurczę, to już nie jest śmieszne.
Dojechaliśmy gdzieś. Jesteśmy w porcie, więc tutaj już nie będę nagrywał. Zresztą dalej jestem w samochodzie, kierowca poszedł coś załatwić związanego z papierami. Zaraz tam wjedziemy i do pracy rodacy. <laughs> Chociaż przyznaję, że już jest bardzo późno, znaczy bardzo późno, może nie, <laughs> przesadziłem, ale jest 19:30, więc na statku będę około 20. Na pewno za pracę się już dzisiaj nie będę zabierał. Jestem zmęczony, a praca, jak człowiek jest zmęczony, jest zwyczajnie to niebezpieczne, to jest raz, a dwa, to oni też mają swoje zmiany na statku i na pewno są już po pracy, więc nie będę ich targał, nie będę ich budził. Jutro jak człowiek od samego rana zaczniemy. Taki plan jest. Mam maskę, bo kierowca też ma maskę i tak wypada. Do później. Ale fajne ujęcie. O, do później. Coś wam pokażę. <laughs> Trochę masakra, dlatego że... Och. Jestem już na statku, jestem w tej samej kabinie, w której byłem ostatnio, ale coś się zmieniło. Teraz mam tutaj aktywny gejzer. Widzieliście kiedyś aktywny gejzer na statku? Jak nie, to wam teraz pokażę. <laughs> Dla mnie śmieszne. Mam nadzieję, że dam radę zasnąć, bo to bulgocze trochę. <laughs> No, w każdym razie nawet nie miałem nic do powiedzenia, od razu wysłali mnie do góry. Całe szczęście, że coś mam ze sobą do picia, do jedzenia, bo nie mam tutaj już na co liczyć o tej godzinie. Jest za 15 ósma. No i wstajemy na śniadanie na 7 rano i cały dzień pracy. Do później, hej. <laughs> No hej, dla was to tylko migawka była, a dla mnie to były 2 dni ciężkiej pracy. Właśnie, no nie, że już kończę, ale dużo nie zostało. To, co mogłem, no praktycznie wszystko naprawiłem, wszystko zrobiłem. Teraz mamy shift. Shift to jest taka... Przemieszczamy statek, ale dosłownie kilkadziesiąt metrów w tym samym porcie. U tego samego, no nieważne, jestem, tak mi się już język plącze, jestem zmęczony bardzo. W każdym razie, jak tylko teraz skończymy się tutaj przemieszczać, to będę mógł zrobić test wydajności tego systemu, a po teście wydajności zostaje mi tylko napisanie raportu, więc dzisiaj pewnie koło 20 Nie wiem, 21 prawdopodobnie skończę pracę. Jutro o 7 rano mam samolot z Brukseli, więc muszę jeszcze załatwić sobie jakiś transport, żeby mnie o 4 rano odebrali ze statku i zawieźli na lotnisko i będę leciał właśnie z Brukseli do Warszawy, z Warszawy do Katowic. No i wszystko w porządku. A trochę się bałem, dlatego że... Zmęczony. <laughs> Trochę się bałem, dlatego że po tej głównej pracy, którą wykonałem, miałem jeszcze takie dodatkowe rzeczy, to czego nie skończyłem ostatnim razem, dlatego że mi czasu zabrakło. No to tutaj elektryk mocno naciskał, żeby się jak najszybciej tym zająć, dlatego jak tylko miałem wolną chwilę, to się tym zajęliśmy, no i to zrobiłem. No i taka ciekawostka. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, naprawdę nie mam pojęcia, ale no nie działała drukarka. Drukarka, która drukuje dwa wykresy, taką, no taki wykres jest wykres stężenia tlenu oraz ciśnienia w czasie, tak? No i takie dwie, no drukarka z dwoma głowicami się tam przemieszcza. No i ta drukarka, ta głowica od ciśnienia nie działała poprawnie, jakieś tam bzdury wychodziły. Okazało się, że wyjście w sterowniku, które wystawia ten sygnał, w ogóle nie jest zaprogramowane. <laughs> W ogóle nie było go w programie. <laughs> Śmiać mi się chce, bo to wyjście 3.2. Ja sprawdzam tam sobie, co tam jest nie tak, patrzę, znaczy, bo to wiadomo, dłuższy proces był w ogóle sprawdzania gdzie, co i jak, no nie? Ale jak już doszedłem do tego, że to zwyczajnie sterownik nie wystawia, reszta jest w porządku, sprawdzam, czemu nie wystawia, podłączyłem się laptopem do tego sterownika, odpalam, sprawdzam, nie ma. <laughs> A tak się śmieję, bo ten statek, nie wiem, ma 16 lat czy coś takiego i sobie tak pływa od 16 lat, przeszedł uruchomienie, kontrolę, jakieś komisjoningi, testy, nie wiadomo, wszystko poprzechodził, a od 16 lat <laughs> ten sygnał w ogóle nie był wysterowany, taka sytuacja. Znaczy tragedia się nie stała, bo to jest w inny sposób jeszcze monitorowane wszystko, ale jak to mogło umknąć uwadze, tego nie wiem. Uff, dobra, umyję się teraz i co ja mam w ogóle teraz do zrobienia? Sam już się pogubiłem, a muszę męczyć kapitana, a nie mogę męczyć kapitana, bo tam za sterem walczy, więc muszę teraz jakieś porządki porobię i przygotuję się, spakuję się i laptopa przygotuję do pisania raportu. <laughs> No, do później, hej. No hej ponownie, jest 5:40 rano, jestem teraz na lotnisku w Brukseli, szybkie ujęcie, bo jak zwykle może ktoś podejść, proszę nie nagrywać. Serwis udało się zakończyć pełnym sukcesem, <laughs> tak troszkę rzutem na taśmę, bo na koniec jeszcze dorzucali mi jakieś tematy, ale na szczęście byłem na tyle ogarnięty, żeby je zamknąć. Tak więc kolejna wizyta na tym statku już nie będzie konieczna, wszystko jest super. Teraz tylko, żeby zapłacili na czas i tyle, ile powinni, bo niektóre firmy lubią się targować i ktoś jedzie na 3 dni, a ci kręcą nosem, chcą zapłacić za 2,5 albo za 2 dni i tak dalej, aby tym razem nie było podobnie.
Dobra, teraz będę szukał jakiejś restauracji, dlatego że jestem strasznie głodny, więc oby coś... No tutaj jest, jak właśnie widzę, że dotarłem do jakiejś strefy restauracyjnej, tylko że niektóre tutaj jeszcze pozamykane są. Dobra, nie będę tak odwracał kamery, bo zaraz się ktoś przyczepi. Dobra, nic, idę zjeść, do później. Gdyby kogoś interesowały, jakie są ceny tutaj na lotnisku w Brukseli, to pokażę wam śniadanie, tylko nie dziwcie się, bo takie dziwne trochę będzie to śniadanie. Śniadanie za troszkę ponad 14 euro, czyli piwo i jakaś kanapka podgrzana z kurczakiem. No, zanim ktoś mnie oskarżył o jakieś nadużywanie, nie piłem piwa od, nie wiem, od miesiąca. <laughs> Pomyślałem, że teraz się napiję.